Hej.
Cześć.
Ej, nie mogę go zabić.
Bo to jest gościu od misji, ma zielony znacznik wokół siebie?
Dupa! Wygląda jak psycho, to zabijam.
On to jest maruder już wcześniej.
To będzie jakiś skurwiel, bo ma na imię Clayton.
<laughs> Tak jak ten w Tarzanie?
Tak.
Huh. Burning people alive is mildly shady, but
Ej, nie mogę otworzyć drzwi z kibla.
No poczekaj.
cultists sound like they want it, which is weird.
Otwórz się!
Do what he asks, I guess.
Lać mi się chce.
Mamy coś zrobić.
Banditations.
Mamy zebrać prochy
Banditów.
banditów?
Banditen. Jak to mówi nasza pani, znaczy moja była pani z fizyki.
Oni biją ogniem.
El Banditos. Ciul. Ciul w explosive. <clears throat> Czemu on ma tyle życia?
Bo jest ognioodporny? Oj.
A no może. Żeby jest ognia tą snajperką. To tu bieda. Ła, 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 ła. A ła, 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 ła. A ła, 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 ła.
Nie spalił się.
Czy jakoś tak to szło?
A może jednak?
Cak, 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 cak. Jebłocz.
These guys are resistant to fire, but Clayton wants you to burn them to death. Could be tricky. You might want to whittle them down with an...
Aha.
You've got to burn the incinerators to death to get their ashes.
Jak ten pistolet napierdala?
Make sure you've got a fire weapon.
Musisz tych gości zabić i ten spalić. Czyli ja ci proponuję strzelać im w plecaki.
Remember, since those guys resist fire, you should beat the tar out of them with a non-fire weapon, then switch to a fire weapon for the last few shots.
A tu przecież mam ognistą broń. Goliat!
Run!
Badass Goliat! Zostaw go!
No uciekam.
Witamy stąd, kurwa. Niech się zajmie sobą.
Remember, since those guys resist fire, you should beat the tar out of them with a non-fire weapon, then switch to a fire weapon for the
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Musisz użyć
last few shots.
Tam napierdala.
nieognistej broni.
Super badass monster Goliat. Bije się teraz innym Goliatem. Ła! Co ty mnie szczylasz, mały pizdusiu?
Since those guys resist fire, you should beat the tar out of them with a non-fire weapon, then
Czekaj, muszę wziąć
Czy on dalej już nie
jakąś broń.
switch to a fire weapon for the last few
wylołowuje?
Snajperkę.
shots.
Wymienimy sobie tego. O.
Gdzie on jest? Ej, biegnie do nas. Ej, tam jeszcze masz jedzenie.
Spokojnie.
Ej. Goli.
Pięknie.
Goli.
On mnie uderzył?
Czemu ich zabiłeś?
No bo prochy zbieram, nie? Wystarczyło strzelić im w plecy, nie?
Dobra. Ale no bo Goliata chciałem ewoluować, nie?
Ale tutaj chyba nie ma więcej przeciwników, to jest problem.
No bo zabija się z takich dwóch.
Jeszcze musimy zebrać... A nie, już musimy oddać te prochy.
No.
Jestem zbieraczem prochów ludzi. Miło mi was poznać.
<laughs> Cześć. Czekaj, dziwne.
To jest fajny efekt, że amunicja każdego rodzaju, przykładowo jak masz ten karabin taki CKM, a coś ala, to widać dokładnie, że one mają jakiś tam specyficzny wygląd i kolor.
No. Mamy do wyboru tarczę, albo jakiś kurwa SMG chujowy. Tarcze też zresztą chujowe.
Nie. Nie.
Takie kupy dał, że to jest szok.
To się w głowie nie mieści.
Co my teraz mamy? Missions. Cult of Fallen... A nie, to jeszcze nie jest koniec.
Who cares if they worship somebody else? Look, just play along.
Zabij fałszywego boga.
Clayton needs to trust you completely. If they've been doing anything that we need to stop, that's the only way he'll hear
Tak daleko!
Jak daleko?
about it.
Na drugim końcu tej mapy.
Czyli w przeciwnym kierunku, jak żeśmy szli do Lili.
Chyba tak. No bo tam jest zamknięte. Znaczy zamknięte. No mgła wojny, kurde, no.
Mgła wojny.
<laughs>
Ja się zawsze śmieję, że we wszystkich grach, jakiekolwiek są strategie, to są mgła wojny. Nawet, że może to by nawet nie być wojenna gra, tylko jakieś tam, kurde, architektoniczna czy coś w tym stylu, to masz...
Jezus Maria, jak się wystraszyłem! Ja pierdolę.
Opancerzonego pajączka się przestraszyłeś?
No bo wyskoczył mi, kurwa, tak nagle, tak z dupy. Zaczął wrzeszczeć, kurwa, na cały regulator. Ja jebie, jak mi bije serce teraz. Dobra, kontynuując o mgle wojny.
No tak mówię ogólnie, że trochę dziwne to jest, że wszędzie się nazywa mgłą wojny, a czasami gry nawet nie są o tym, żeby była wojna, nie?
No w sumie. No w sumie, jak chcesz to inaczej nazwać?
Nie wiem. Ciemna mgła, albo po prostu mgła bez żadnego wojny.
Mgła rozpusty.
Mgła rozpusty, tak.
<laughs> W Wiedźminie powinno być takie coś.
Oj, o, patrz to.
Kurwa, serio. I to jest, o, to jest ogniste, czy to jest ogniste? Ty, kurwa, moja snajperka to gówno działa.
Ogniste.
Ale ta moja bażułka działa. Jeb, jeb.
Ja granaty podpalające, zapomniałem o tym maluteńkim szczelguliku.
Sru. Czy to mój granat musi aż tyle bouncić? I rzuciłem granat, poleciał gdzieś tam w pizdu i dopiero teraz wybuchnął. Co to? Mech.
Ła.
Cult is? I gotta admit, seeing them kill that false god for me was kind of flattering.
Idź mi stąd.
I'm a bad person.
<laughs> Tak, jeżeli chcesz poderwać dziewczynę, to pamiętaj, zabij fałszywego boga, który ten...
<laughs>
I żeby wszyscy się ją czcili, a nie tego fałszywego boga.
Dokładnie. Ale w sumie to jest sposób.
<laughs>
Więc zawsze jakiś oryginalny podryw, nie?
Tak, teraz będzie z tym. Widziałeś to, co ci wysłałem na Skype'ie?
Kiedy?
Wczoraj?
Wysłałeś mi coś?
Tak, wysłałem ci.
Co?
Ale zmieniając to, będzie piąta postać. Nie, siódma postać w Payday'u.
Nie wysłałeś mi żadnego linka.
Wysyłałem. Ja u siebie mam wysłane dwa linki i informację o tym, że Overkill już stworzył postać damską.
Nie. Aha, to mi wyskoczyło tak faktycznie. Ja to rano przeczytałem dopiero na tym. Na telefonie, ale nie patrzyłem na to.
O. Bo już są tasery nowej postaci.
Damska tym razem.
No.
No to ładnie, ładnie. Goliat, ty kurwa nie tego bijesz co trzeba.
W sumie teraz to nawet nie musimy się zwracać uwagi na to, żeby ten
Ej, tam przedtem jakiś psycho ten. 7 osób na Goliacie. Przed chwilą.
jazdy sobie robił. Ujeżdżał go. Ogniste robaczki. A no tak, zapomniałem.
Fire, to jest Fire Spoderman. Łe, żebym się wjebał.
Do czego ty strzelasz? Moja wieżyczka strzelała do ściany.
Bo może.
Bo może.
Bo mi się chce kichnąć, nie? Ale nie mogę.
<laughs> A czemu ci się chce kichnąć?
Kurwa, bo mnie w nosie teguje. <laughs> Nie umiem, no. Kurwa. Nienawidzę tego uczucia.
<laughs> Prawie ci mordy nie urwało.
Poszło. Nie.
These people are weird, but they only seem to.
No, teraz karabin i kolejna tarcza jakaś ten. Teraz karabin podpalający, tylko nie.
Kibel otworzył. A w kiblu psycho. O nie.
No.
Mamy go podnieść?
No, no tak. Masz go?
Nie, ty go podniosłeś.
A mam go na plecach albo coś?
Nie.
Nie. A szkoda.
Wsadziłeś sobie do ekwipunku. <laughs> Tak jak było, kurwa, tym. W Daście, nie?
No.
Jest taka jedna misja, że koleś ci wysyła, żebyś mu owce znalazł, nie?
<laughs>
Bo mu się coś tam pogubiły. To spoko, znajdujesz pierwszą owcę, nie? I po prostu ją podnosisz i nagle ta owca znika, nie? I fidget, czyli te małe, ten taki mały stworek, co lata koło ciebie.
Mhm.
Czy ty właśnie wsadziłeś to do swojej torby?
<laughs>
Tak. Co w tym dziwnego? Nie, nic, nic. Tak tylko pytam. <laughs>
Nie lepiej byłoby teleportem? Bo nie wiem, gdzie to tam właściwie. Aj.
Zapomniałem.
Kurde, snajperki z gigantycznym bębnem. Gdzie to jest?
Po prostu mieliśmy tu przyjść?
No nie wiem właśnie. Gdzie jest ten?
Nie, to jest Sofa and Shelf.
A, czyli tak czy siak najlepiej byłoby się przeteleportować.
No, czekaj. To travel, kurwo.
No.
Ile masz na liczniku?
10 minut, no prawie 11.
Okej. Coś ty odjebał.
Oj. Spowodowało to, że żeśmy wyszli. Dobra. Bo myślałem, że jak wejdziesz do sklepiku, to się nic nie stanie, a jak ten, to od razu było anulowane.
New.
Więc...
A to tutaj jest.
Yep.
I aż pod tego musimy lecieć? Boże. A jak on miał?
Pod kogo?
No tam, gdzie był ten Flynn, kurde. Aż pod jego statek musimy wbiec.
O matko.
A to kawałek z tego, co pamiętam, był.
No, trzeba będzie to trochę przyspieszyć. Ale przeciwnicy są na czwartym levelu. Więc...
Przecież ja mam na strzała z tego. Dobrze, tutaj stamina jest nieograniczona.
No.
To jako tako. I dobre też jest to, że można przeładowywać w biegu.
Mhm. I też się śmiałem ten, że wczoraj jak obejrzałem sobie ten trailer z Paydayem 2, to powiedziałem sobie, no teraz będziesz mógł podrywać na Paydaya 2.
O! <laughs> Znowu ci są. Znaczy, tego drugiego.
Oczywiście zapomniałem, schowałem tego. Odpowiedni karabinek na nich.
Co my szczylo? Gdzie on jest? Bum, chodź tu.
Braciszek już nie żyje.
Drugi też nie. Granaty. Nie, w sumie nie ma co ich sprawdzać nawet.
Same granaty.
Ja je mam na strzała, to jest śmieszne. Do kibla też się... Albo nie. W kiblu będą normalne itemy, nie? Na podstawie levela tam będzie.
Chyba. O Boże.
A jakieś dupotarcze.
Przez przypadek władowałem nie to, co trzeba.
Take the matchstick to... Kurwa, tam.
Ech. Włożyliśmy sobie psycho do ekwipunku.
Torby. <laughs> Po prostu.
Chyba już nawet wiem, gdzie go będziemy musieli zaprowadzić.
Pewnie pod Flyna.
Pewnie ta. I chyba nawet wiem dokładnie pod jaką dokładnie rzecz.
Jaką?
Tego smoka, co tam jest u góry.
Boże, oni są na strzała z tej snajperki, nawet nie muszę w łeb celować. Musiałeś to wybuchnąć, nie?
Nie, ja nic nie wybuchałem.
Wybuchłeś! Kurwa. Korozja mnie zeżarła.
Uuu. Fajnie, zatrzymałem się na własnym turecie.
Kibel. W kiblu gówno.
Pistolety do niczego. Trochę amunicji.
To jest śmieszne, że najlepszy ekwipunek znajdziesz w kiblu.
No. Za korzystanie z toalety proszę zostawić karabin maszynowy.
<laughs>
Tak jak u nas są za złotówki, a czasami na PKP nawet za 2,50, to oni mają tutaj...
No co ty kurwa, u nas w parku są za 4 złote.
No to zajebiście.
Pojebało przecież tych ludzi.
Kurde, no. A złote klamki są?
To już to wolę iść w krzaka wysrać. Co?
A złote klamki są?
Gówno to wygląda jak stary, nie wiem, jak szalet ze średniowiecza. W środku. Tak zaniedbane to jest, że ja pierdolę. Ja nie wiem, dlaczego jeszcze to się tam utrzymują, nie?
Ja się do tej pory w ogóle zastanawiam.
Tam, nie wiem, chyba Niemcy teraz na...
Coś ty zrobił.
Duela żeś odpalił.
Ja nie. Ja jestem obrócony tyłem do ciebie.
Kłe. <laughs> Jocie proszę.
Bo oczywiście zamiast, kurde, normalnie strzelać do wiary, to wszystkich bijesz, kurde, ty.
Ej, no sorry, przecież mówiłem, że idę pod Bloodsheta.
I powiem ci, nawet mi się to drzewko podoba. Dosyć mocno nakurwia. Na początku jest chujowe, ale potem jest naprawdę zajebiście.
W sumie za chwilę będziemy mieli 15 level, nie?
Ty czekaj, bo jak tu się wchodziło?
No musiałeś dojść do samego końca, potem wchodzisz na taki wielki plac, gdzie tutaj jest pełno przeciwników.
Ach, tam! Zapomniałem. Oni tam tłukli tego klaptrapa przecież butowali go.
No.
Dobra, już wszystko wiem.
Jeden z tych kolesi
Ej, bo ty zaraz umrzesz, no właśnie.
ma broń podpalającą, co jest dość ciekawym przypadkiem.
Sru, sru. Czemu muzyka to jest?
Ja tam w sumie chyba wziąłem parę tych modułów do ciebie, tak kojarzę.
<clears throat>
W tej skrzynce, co żeś mnie zaczął tłuc.
Co?
Tylko nie wiem jakich właściwie, bo nie patrzyłem na nie, tylko je wziąłem.
Boże, zanim nabijemy na nich level, to pół wieku minie. Czemu się już muzyka z tego włączyła od bossa?
Nie wiem. Może chcą nam coś powiedzieć?
Tu jest boss, kurwa. A siedzi tam?
Może.
Czekaj. Jasne, że siedzi.
<laughs> Czyli wróciliśmy do starej walki znowu. No.
Dobrze by było, jakby tam stamtąd zszedł.
Już schodzi.
Jak tak będę po kasku bił, to mu nic nie zrobię.
Dalej, podpal się. On się nie podpala.
Ła, no nie szczylaj we mnie. No tak, przecież on ma rezistę na ogień. Boże, to snajperką nic nie zdziałam przecież.
Na pewno ma rezista na ogień?
Przecież on napierdala ogień non stop, nie?
No tak, ale to nie znaczy, że ma to.
Boże, zabiła mnie moja własna bazuka, kiedy przeładowywałem.
Brawo. Dasz radę kogoś zabić, czy...
Czekaj, tam są. Double kill. Nie, bo wiesz co, zapomniałem, że ta snajperka, ta bazuka ma takie coś, że jak przeładowujesz, to wyrzuca ją i wybucha, nie?
Aha.
Coś śmieszniejsze, on ją rzuca jak włócznią.
Czekaj, tam do tyłu coś. Czy to tam było przedtem otwarte?
Co było otwarte?
Tutaj.
Było.
You know, if these guys really are just sitting around burning one another for giggles, maybe we don't have to worry about them. That'd be nice.
No, czekaj. Musisz postawić do tego widgeta.
Zbieram amunicję.
<laughs> Patrz.
Get to the incinerator console and give him what he wants, I guess.
Activate Dragon's Fire. Aha.
That was kind of weird.
Timmy move.
No tak trochę. <laughs> Czemu mnie to nic?
Z czego ja właśnie byłem świadkiem?
<laughs> Dobra.
No, 20 minut dokładnie.
No to widzisz. Ja mam zajebiste wyczucie czasu jednak czasami.
Czasami.
No zdarzy się, no.
Nie.
Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnych odcinkach. Bye!
Bye.
Chciałem kliknąć.